Prawie 28 tysięcy złotych, tyle udało się zebrać w gminie Czerwonak podczas 20. jubileuszowego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku zagrała ona wyjątkowo głośno i to nie tylko w samym Czerwonaku, ale również w okolicznych miejscowościach. Imprezy rozpoczęły się w klubie Iskra w Promnicach. Wystąpiły tam grupy teatralne działające przy Gminnym Ośrodku Kultury Sokół w Czerwonaku oraz w Szkole Podstawowej w Owińskach.
Oferta była przeznaczona dla dzieci z rodzicami, żeby to był taki właśnie rodzinny dzień, kiedy mogą tutaj przyjść i zobaczyć różne rzeczy. Prócz gier i zabaw, zagadek dla dzieci z różnymi fantami, gdzie mogły zdobyć różnego rodzaju małe jakieś upominki, również takim punktem szczególnym były po prostu jakby rzeczy kulturalne, artystyczne.
Nie możesz! Ja sobie zamówiłem pirata, co ma wszystko po jednej sztuce.
A mogę mieć chociaż jedno oko?
Nie możesz!
No to ja nie płynę! Co to za pirat, co nie ma nic uciętego?
No dobra.
To uczniowie szkoły w Owińskach przygotowali spektakl o piratach.
Chłopak chce płynąć na koniec świata, bo ma dosyć w ogóle świata, dosyć tych wszystkich zakazów, nakazów, zrób to, zrób tamto. Co to jest ta depresja?
Depresja to obszar położony poniżej poziomu morza.
Ale on ma depresję samopoczuciową, a nie taką morską.
I najtrudniej jest zacząć, później już idzie łatwo. Ja gram akurat dziewczynę, która lubi się uczyć. Gdy na gaciach dziur jest 100, na nie zraźniej, heja ho!
To jest strasznie fajne, że ja lubię też pomagać innym ludziom i myślę, że to jest naprawdę fajne, że ktoś wymyślił takie przedsięwzięcie i naprawdę fajnie, że też możemy, nasza grupa teatralna może pomóc.
Klub Iskra po raz pierwszy w ten sposób włączył się w wielkoorkiestrowe granie.
Tu mają możliwość podejść, troszeczkę obejrzeć tej wielkiej kultury, spotkać się z sąsiadami, porozmawiać chwilę, no i dorzucić te parę groszy do Wielkiej Orkiestry.
Publiczność nie zawiodła i wypełniła klub.
Bardzo mi się podoba, szczególnie te teatry.
Bardzo ładne występy dzieci, fenomenalne. No nie wiem, no, tylko na tych występach byłem, więc wydaje mi się, że ciekawie.
Bardzo fajne, szczególnie córce się podobało.
Pani Dorotka jest już gotowa.
W przerwach między spektaklami można było spróbować ciasta upieczonego przez panie z koła gospodyń wiejskich.
W tym roku żeśmy upiekły 4 gatunki placków, serniczki ze śliweczką, przysłowiową złotówkę wrzucić do puszki, żeby zjeść kawałeczek placka.
Tegoroczny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy miał też sportowy akcent. Pływalnia Delfin w Koziegłowach przystąpiła do akcji 100 basenów płynie z pompą dla Jerzego. Patronat nad nią objęło Ministerstwo Sportu. 8 stycznia na basenach w całym kraju zorganizowano sztafety pływackie, które musiały pokonać 20 kilometrów. Impreza w Koziegłowach cieszyła się tak dużym zainteresowaniem, że trzeba było nieco zmienić jej formułę.
Każdy uczestnik płynie taką odległość, jaką może przepłynąć. Jednocześnie płynie kilku uczestników, jak to widać na załączonym obrazku. Także w tej chwili mamy przepłynięte już ponad 40 km, no i mamy nadzieję, że uda nam się dobić do 60.
Rekordzistą był Przemysław Dolata. On sam przepłynął 5 kilometrów.
Postanowiłem wspomóc Orkiestrę Świątecznej Pomocy i także sprawdzić się w pływaniu.
Całkiem nieźle poradziła sobie również 10-letnia Bożena Woźniak.
Biorę udział, bo mam ochotę. Lubię przebywać w wodzie.
Nic dziwnego, pływanie to pasja całej rodziny.
Lubimy pływać, pływamy tak właśnie rodzinnie, wszystkie dzieci pływają, my trochę też jako rodzice.
W imprezie wzięło udział ponad 80 osób. W sumie pływacy w Koziegłowach przepłynęli ponad 83 kilometry. Wielkoorkiestrowe granie dobiegało jednak nie tylko z pływalni, ale również z gimnazjum w Koziegłowach. Finał zorganizowano tu już po raz piąty.
Oj, w gimnazjum dzieje się właściwie od samego rana bardzo, bardzo dużo. Przygotowaliśmy dla mieszkańców Koziegłów moc atrakcji. Mogą z nami nasi mieszkańcy i nasi uczniowie, absolwenci spędzić czas do samego wieczora. Odbywają się koncerty, przedstawienia, pokazy ratownictwa medycznego, pokazy taneczne.
Dużym powodzeniem cieszyło się uruchomione w dniu finału studio fotograficzne. By zrobić sobie zdjęcie, wystarczyło wesprzeć Wielką Orkiestrę.
W szkole, w której uczę, mamy możliwość wykorzystania sprzętu fotograficznego od tego roku i w związku z tym chciałem go wykorzystać w dobrym celu, a jednym z dobrych celów uważam właśnie Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, gdzie można sobie za niewielkie pieniądze zrobić właśnie fajne zdjęcia. Uśmiechaj się, Gosia. O, bardzo ładnie się uśmiechasz. Ząbki pokaż.
Na początku nie było nikogo, po czym po prostu przyszła taka fala ludzi, że nie mogliśmy ogarnąć, ale no myślę, że jakoś dajemy radę i zapraszamy kolejne osoby tutaj do wzięcia udziału.
Z zaproszenia szczególnie chętnie korzystały rodziny.
Przede wszystkim to jest radość i dobry uczynek i radość z tego dobrego uczynku, który mamy okazję tutaj wykonać, dać.
I tutaj nie mogło zabraknąć wolontariuszy, którzy zbierali pieniądze do puszek. W tym roku zostaną one przeznaczone na sprzęt dla wcześniaków i pompy insulinowe dla ciężarnych kobiet z cukrzycą.
Warto naprawdę pomagać, bo jest taka sytuacja teraz w Polsce, że no, pompy nie są wcale takie tanie, a naprawdę warto się przyłączyć do tego i moim zdaniem jest to naprawdę szlachetny cel.
Jak zwykle podczas finału były licytacje. Wśród przedmiotów znalazły się m.in. gadżety Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, obrazy, wiatraki wykonane przez więźniów czy piłka z podpisami piłkarzy Lecha Poznań.
Klient 5 dych za jedną koszulkę.
Imprez nie mogło zabraknąć w hali sportowej w Czerwonaku. Tu na wszystkich czekał Brozi Magic Show. Magiczne sztuczki służyły oczywiście wsparciu celu Wielkiej Orkiestry. Podobnie jak specjalna orkiestrowa cukiernia. Amatorów słodkości nie zabrakło, wszyscy chętnie wrzucali pieniądze do puszek.
No uważam, że każdy cel, który orkiestra sobie stawia, jest, nie wiem, bardzo potrzebny, bardzo szczytny i po prostu trzeba pomagać.
Jest to najlepsza akcja w Polsce charytatywna, jaka jest i życzymy jej ogromnego powodzenia przez następne lata.
Żeby można było po prostu pomóc dzieciom, pomóc chorym osobom potrzebującym, dla których po prostu nie ma pieniędzy z państwowych funduszy.
Nie był to jedyny słodki akcent podczas finału. Na salę wjechał też tort orkiestrowy harcerskiej Ferajny.
Harcerską ferajnę. Jestem pewien, że dla nikogo go nie zabraknie.
W tym roku w hali otwarto także wielki salon gier i to nie komputerowych, ale planszowych. Ich miłośnicy przekonywali, że to najlepszy sposób spędzania wolnego czasu.
Mamy gry i dla dzieci, są gry i dla dorosłych, i gry trwające 15 minut, i gry trwające nawet do 3 godzin. Przyjmujemy wszystkich, zarówno dzieci, jak i dorosłych. Można się tu nieźle pobawić, pomyśleć także czasem.
Bo gry planszowe nie tylko bawią, ale i rozwijają wiele umiejętności.
Spędzamy czas w domu, praktycznie przy stole rozłożonym na maksa, przy grach też porozkładanych niekiedy na kilka dni i odciągamy małego od komputera.
Ty najbardziej jakie gry lubisz?
Ja takie logiczne, w których trzeba trochę myśleć.
Jest to piłka, którą podobną grałem w Lechu Poznań jeszcze, czyli...
Jednym z gości tegorocznego finału orkiestry w Czerwonaku był Piotr Reiss. Przekazał na licytację piłkę z autografem i książki.
500 zł po raz pierwszy.
500 zł po raz drugi i 500 zł po raz trzeci. Czekaliśmy!
Były też występy.
Tyle słońca w całym mieście, nie
Podczas gdy jedni bawili się przy muzyce, inni liczyli przyniesione przez wolontariuszy pieniądze.
Niektórzy wrzucali no nieźle, tak <laughs> można tak to nazwać, dużo wrzucali, no a niektórzy mniej, no ale to też zależy od człowieka, nie?
I choć takie przedsięwzięcia jak zwykle mają swoich zwolenników i przeciwników, nikt nie ma wątpliwości, że
Warto grać, że naprawdę kupują sprzęt dla dzieciaków i myślę, że to jest najcenniejsze i dlatego gramy.
orkiestra w Czerwonaku miała wybuchowy finał, bo zakończyło ją światełko do nieba.